Tam pójdź do końca i tam krąż między zawodnikami. Jak ty, kanał ma.
U nas w okolicy coś takiego to jest wydarzenie jednak, jedno z takich większych wydarzeń sportowych. No, a biorąc pod uwagę, że to jest potrójny triatlon, no to ci ludzie, którzy tutaj biorą w tym udział, to tacy troszkę ponadprzeciętnymi są i trzeba docenić ich wysiłek chociażby, trud. No już nie wspomnę, jaki charakter trzeba mieć, żeby takich zadań podejmować się.
No to nie jest morderczy, to jest zabójczy wysiłek. To jest masa czasu na przygotowania, nie wiem, non-stop te treningi, treningi, bieg, pływanie i jazda na rowerze. Kiedy by nie przyjeżdżał do nas do domu, no to zawsze, zawsze nie miał czasu, po prostu długo nie siedział, bo musi trening zrobić, bo to ten czas przygotowań jest po prostu już okrutny, a co dopiero teraz, żeby to zaliczyć, nie? Tym bardziej, że zalicza dzisiaj trzeciego Ironmana, także to jest już Pierwszy raz trzeci Ironman w Polsce.
My tutaj mamy najprzystojniejszego triatlonistę Mirka z potrójnego. Jesteśmy przeogromnie dumni. Kibicujemy, idziemy właśnie na mostek zrobić zdjęcie. I się bardzo cieszę, że mogę uczestniczyć w tym przeżyciu i czekamy właśnie, aż wyjdzie z wody.
A co sądzicie właśnie o takich rywalizacjach? No bo to już jest naprawdę nadludzki wysiłek, tyle kilometrów i płynąć, i biec, potem jechać na rowerze.
Co sądzę? No dla mnie to po prostu jest przeogromna fascynacja, że ludzie, którzy właśnie pracują, mają rodziny, że coś takiego robią, czyli że można. <laughs>
Jest dobrze, wszystko zgodnie z planem.
No w tym roku świetnie, bo jakieś 8-10 godzin na budowie, no i tak jak o drugiej w nocy jeszcze starczy czasu na trening, no to gdzieś wychodzę. Poważnie.
Skąd pan jest?
Z Aleksandrowa Łódzkiego. Jeszcze tylko 4.
Dla mnie to dopiero się zawody zaczynają. Przepłynąłem 7800 metrów, czyli generalnie jeszcze 3800 i tak naprawdę tylko 5 kółek. Na razie nie ma co mówić o zmęczeniu. Jest czysta przyjemność. Także jeszcze tylko 540 km i 126 biegu.
Jak się pan przygotowuje?
O, ciężkie, długie treningi, ale to jest po prostu nawarstwianie się przez wiele, wiele lat.
Dużo biegamy, mało pijemy, alkoholu oczywiście. Tyle, ile można. A ogólnie, pan, no, to są takie treningi, które wymagają po prostu czasu, czasu, jeszcze raz czasu. To nie jest trening 20 minut, pół godziny. Niestety tu jest głównym czynnikiem czas. To jest fanaberia, wie pan. To często jest fanaberia, nieprzemyślane takie decyzje. Najważniejsze, czwarta dyscyplina, żarcie, support, pomoc ludzi. To są miesiące. I głowa, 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 głowa. Zobaczymy, jak teraz pójdzie.
Czyli to są jedyne w Polsce takie zawody, tak?
Tak. Bo są ultra triatlony, Harda Suka, tu widziałem, ja też startowałem, ale tu też są ten, ale to są takie nietypowe dystanse, bo tam jest 55 na przykład 5 biegu, 240 ten, a tu jest ewidentnie zdwojony i strojony ten słynny Ironman, nie? Czyli mamy prostą matematykę, wszystko razy 2 lub razy 3.
Się tu przebrać, można się przebrać.
On tylko zdejmuje piankę. <laughs> I już mu pod spodem ten do...
Jest wodoodporne, powinno być.
Nie jest?
Wytrzyj go.
Różne są.
Można się przebierać w strefie, można...
Wziąłem wszystko.
Jakie 44 albo 88?
No bo jak jedziesz...
Jak pan myśli, ile czasu zajmie panu rower?
13-14 godzin. Kurwa, teraz się zacznie.
Uważaj proszę.
Kurwa, teraz się zacznie.
Uważaj proszę.
Spokojnie ruszyć. Powodzenia. Nie, dziękuję.
No właśnie jest, są sklepy. O,
Czasowo to wygląda dość długo. Pływanie aktualnie tym najlepszym zajęło 2,5 godziny na tym najkrótszym dystansie, czyli podwójnym Ironmanie. Potrójny Ironman to około 3-3,5 godziny pływania, tych najlepszych. Limity czasowe mają gdzieś około 5-6 godzin. Tak jakby liczymy, że ci ostatni skończą pływać. Rower zajmie im od 12 do prawie 36 godzin. Zależy, czy ktoś będzie spał sobie po trasie. Wiemy, że na przykład Tomek Kruczek, który jest już od godziny na trasie rowerowej, nie planuje w ogóle spać i chce zrobić to cały dystans poniżej 24 godzin. No a wracając jeszcze do trzeciej dyscypliny, do biegania, to podobnie jak z rowerem 12 do 20 godzin.
Nie ma, kurwa, za gorąco, wiesz?
Gorąco? No.
No wyciągał kurwa. Weź mi kup grzewkę wody, wiesz?
Dobra.
Grzewkę wody?
Ania! Tego typu zawody to jest jedyna impreza w Polsce. Te dystanse podwójny Ironman i potrójny Ironman to jest tylko my to organizujemy. Często pada pytanie, czy ta impreza jest legalna. Nie jest do końca, powiedzmy, legalna, ale nie jest nielegalna. Impreza ma miejsce na terenie zamkniętym. Ruch na drodze jest otwarty, więc zawodnicy, którzy mają lampki, mają światełka, mają dzwonki, mogą się poruszać przy szyku takim luźnym, nawet do 200 osób. U nas jest nieco ponad 40 zawodników, którzy są rozciągnięci na długim etapie czasowym, bo te pływanie, później jazda rowerem i bieganie to są prawie 3 dni imprezy.
No to jest taki creme de la creme, można powiedzieć, triatlonistów z Polski, bo to naprawdę ogromne obciążenia, ogromne wyzwania tutaj przed nimi, tak więc no, gościmy pewnie czołówkę dzisiaj.
Tak, zawody to jest naprawdę, zawodnicy, którzy nas odwiedzili, to jest moc No, ludzie, którzy całe życie siedzą w tym sporcie i są naprawdę mocni zawodnicy, no herkulesi w to, co dzisiaj się dzieje, to po prostu są zawody, które warto zobaczyć, warto się, tak jak mówię, zawsze motywować się o takich ludzi, zobaczyć, jak daleko można zajść w ogóle w życiu czy w sporcie.
Następny kółko.